No ekstra. Ekstra, ekstra. A, tu jest taka górka saneczkowa. I szkółka. Pięknie, Anula! Z góry podgląd na nasze kamperki. Teraz góry są już za mgłą. O, i tak tutaj są wszyscy poustawieni. Idziemy lasem. Jest pięknie. Bajkowo. Jest. I gwiazdki. I tak to wygląda w stronę Czech. Witajcie w kolejnym dniu. U nas sypie. Całą noc sypało. Tam widać góry. W sumie nie widać na razie, ale tam jest widok na Śnieżkę. Tu mamy zaraz wyciąg. Idziemy zobaczyć, zamówić lekcję dla Ani i Misia na nartach. Dzień dobry. Jest świetnie. Jest tak -2 stopnie. O, tu się zwolniło. Wczoraj było zajęte. Chłopaki już czekają. Zobaczcie. I tutaj mamy dwa kroki i jest wyciąg.
Ja też chcę sanki.
Tu jeszcze stoją. I tu się zjeżdża. Normalnie chwilunia. I tu zjeżdżają na sankach. Nie no, ekstra. Ekstra, ekstra. O. Dobra, chodźcie. Idziemy. Idziemy. Myśleliśmy, że tędy jest zejście, ale trzeba obok. O, tu jest taka górka saneczkowa. Wstęp 50 zł bez limitu czasu. Za jedno dziecko, drugie dziecko 40 zł, dorosły dychę dla dziecka. Bez limitu czasu, ale wstęp jednorazowy. I te wszystkie sanki i pontony. Można korzystać z nich. A tutaj zaraz jest wyciąg dla dzieci. A tam na górze stoją nasze kamperki. Także jest idealnie.
Wiem, przyjdzie.
I szkółka. 150 zł godzina indywidualna z instruktorem. Jak się wykupuje 2 godziny, to jest tam 10 zł potem taniej, przy czterech jest 40. Na czterech lekcjach taniej, także tak to wygląda.
Teraz Ania będzie zjeżdżała z Maćkiem. 10 przejazdów kosztuje 40 zł, czyli czwóreczka wychodzi za wyjazd, za przejazd. A od 16 za 5 dyszek dowolna ilość zjazdów do 20, także się opłaca. No to jest taka góreczka do nauki, idealna dla dzieci, więc myślę, że super trafiliśmy. Zaraz będzie zjeżdżać, pokażemy Wam, jak Ania zjeżdża. Hello, hello, Ania zjeżdża z Maciejem i z dziadkiem. Już są tam w oddali. Misio tutaj na takim mniejszym wyciągu dla początkującym. Przypomina sobie wszystko, co i jak z instruktorem. Mamy piękną pogodę, nie wieje, nie jest bardzo zimno. Góry ładnie widoczne, wszystko super jest. Także miejscówka jest idealna właśnie dla takich początkujących, dla dzieci. Jest dosyć bezpiecznie, fajnie. No i Ania śmiga tutaj. Ona już sama, wyćwiczona narciara. Pięknie, Anula! Super!
O, ta, nakupiła na ten, na kartę.
Idę zobaczyć, jak tam sanitariaty. Ja wczoraj to się myłam w kamperku. Idę nalać wodę na herbatkę. Oj, zobaczcie jeszcze, jak tutaj to pięknie wszystko wygląda. Tutaj wczoraj wieczorem, jak przyjechaliśmy, to ognisko było rozpalone. Są tutaj zlewy od razu do mycia. I tu jeszcze są miejsca na kamperki z tej strony.
Miłego wypoczynku. Dziękujemy również.
No i tutaj w tym budynku są główne sanitariaty. Zobaczymy, jak to wygląda. No, miejsce do zmywania. Toaleta damsko-męska. I prysznic.
Tak powiem, taki standardzik. I tu jeszcze jedno damsko-męskie. Dwie umywaleczki. I tutaj pewnie tak, toaleta i prysznic. O, tu większy prysznic. Także to na pewno przyjemniej. Kaloryfery są. Nawet grzeją. Także czyściutko pachnie. Jest w porządku. Znalazłam cennik. Strefa A to jest ta strefa przed nami, to 80 zł za dobę, za postój. Strefa B, czyli ten drugi rząd, to nasz 70. Strefa CD, czyli te takie za stokiem, po 60 zł kosztuje doba. Do tego trzeba doliczyć osobę dorosłą 20 zł, młodzież od 8 do 13 lat 15, dzieci do 8 lat za darmo, prąd 2,5 zł za kilowatogodzinę i opłata klimatyczna 3,20 za osobę. Tak to wygląda cenowo. Jeszcze z góry podgląd na nasze kamperki. Teraz góry są już za mgłą. O i tak tutaj są wszyscy poustawiani. Z pięknym widoczkiem. Przy samym stoku. Także dosyć, dosyć, dosyć przyjemnie. Jesteśmy zadowoleni z naszego pierwszego wyjazdu. To pierwszy dzień. A pierwszy wyjazd, znaczy pierwszego wyjazdu oczywiście zimowo-narciarskiego.
Na później, no.
My ruszamy na wieczorne zwiedzanie Karpacza. Już stok zamknięty. Kampery są tam na górze. Po schodkach zeszliśmy, idziemy. Zobaczymy, ile minut nam to zejdzie. Podobno jak droga prowadzi przez las. Będzie fajnie. Kolejny kamper wjeżdża. Co? Tak. Kolejny kamper wjeżdża na nasz kemping. A my jedziemy. Sanki są. Śpiworki są. Dzieci nie zmarzną. A my mamy spacerek przed spaniem. Dziadek, dziadek, nie rób tak. Nie droga, tak?
To jest jedna z dwóch, ta słabsza.
Tak, tu jest pewnie ta gorsza, w sensie gorsza, że trudniejsza do przejścia. Nieoświetlona, więc nocą boimy się tędy iść, bo nie wiemy, jak tam dojdziemy. Więc wybieramy tą oświetloną i idziemy do miasta. I za mostkiem pierwsza w lewo. Też jakaś rodzinka idzie przed nami i idziemy lasem.
Ciekawe, jak długo będziemy tym lasem iść. Dobry wieczór. Szliście już Państwo tędy? Weź, dziadek latarką sobie zapal. Ciemna, ciemna noc w lesie, a my idziemy. O, już widać światło. Także przez lasek się idzie jakieś 2 minuty. Nocą może to się wydawać straszne, ale jest to szybka droga. Wystarczy zapalić sobie latareczkę i zaraz będzie widoczne światełko w tunelu leśnym. Tak, jakiś potoczek tutaj płynie. Słychać szum. Jest pięknie. I tak naprawdę tylko 2 minuty przejścia ciemnym laskiem i potem już jest trasa cały czas oświetlona. Nie wiem, ile my idziemy. Z 10-15 minut już idziemy. I tak naprawdę już jesteśmy. Bajkowo. Bajkowa atmosfera. Tak, bo nie ma tu tylu ludzi, ile jest w Zakopanem.
No, to i to.
Ale wiecie, no w Zakopanem byliśmy setki razy. No to jest też, że nam już...
Ale to na tej Kupałówce te
Nie no, tam jest inny całkiem klimat. Ale tu jest puściutko. I też jest klimatycznie.
jest takie.
Idziemy dalej, nie jest bardzo zimno. Myślę, że jest tak -2, -3. Jest nam ciepło, bo się dobrze ubraliśmy. Jednak bielizna termiczna z wełny merino robi swoje. Także jak ktoś się zastanawia, to nie ma co się zastanawiać. Jest trochę droższa, ale robi robotę. Na zimowe eskapady moim zdaniem must have. I chyba doszliśmy. Bierzemy winko.
I babcia. Oczywiście nie ujmując Krupówką, no to oczywiście porównujemy sobie. Ale zobaczcie, jak tutaj jest przyjemnie. A ilość ludzi jest naprawdę dużo mniejsza. O, jest ogień, jest moc. Jakiś park miniatur tutaj. Historyczny park miniatur. A tutaj pan zaszalał z ogniem. I jest piękny napis. Z choiną. Jest. I gwiazdki. I Maciuś z Anią jadą. <laughs> Hej wszystkim, jest 5 styczeń, niedziela. My ruszamy na basen do hotelu Gołębiewskiego, na basen Tropicana. Już byliśmy dzisiaj na stoku, zobaczcie, co się dzieje na tej górce saneczkowej. Po prostu ludź na ludziu. A 5 dyszek wejście kosztuje.
Jejku, jejku, ja chcę pilnąć bąka na kogoś, ale nie mogę.
A na stoku jest tak. Mieliśmy dzisiaj lekcję na godzinę 10, to byliśmy sami na stoku, było w porządku, malutko ludzi. My już jesteśmy w hotelu Gołębiewskim. Ła, dawaj. Jest akwarium. Jakie wielkie, co? Ryby.
Prawdziwe ryby.
No. Świąteczna atmosfera, jest pięknie.
W tym miejscu był prawdziwy.
Jest i robot sprzątający. I renifery gadające. Proszę bardzo, jakieś takie zejście.
Nie, nie, wydaje się.
Jakieś jacuzzi. No, zobaczymy, jak to wygląda. Wchodzimy. I tak to wygląda. Woda jest w tych basenach dla dzieci, no dosyć ciepła, wiadomo, nie są to termalne baseny, ale jest ok w jacuzzi, jest bardzo przyjemnie, jest bardzo ciepła woda. No mamy cebulę i 3 zjeżdżalnie. Jest strefa, taka grota solna, basen z falą.
I basen do pływania. Jest też strefa zewnętrzna. Zewnętrzna jest dosyć mała. O, tutaj tylko tak malusio. Z jacuzzi jest naprawdę dużo tych baseników. Każdy ma miejsce dla siebie. Znowu trafiliśmy na mało ludzi. Jest tak znośnie, że tak powiem. Strefa dla malucha. Dwie takie zjeżdżalnie małe, jedna taka rura. Dzień dobry, w święto Trzech Króli, 6 stycznia. Jak jedni mówią w święto Sześciu Króli. My właśnie wyruszamy z naszego pięknego Karpacza. W nocy było na plusie, już praktycznie nie ma śniegu. Jeszcze jest troszeczkę ślisko, całą noc padał deszcz. Miejmy nadzieję, że tym razem wyjedziemy bez problemów większych. Ruszamy w stronę Czech. Mamy 2 godzinki drogi i do zobaczenia w następnym vlogu. Cześć!